Cześć dziewczyny, znamy się od lat, dzielę się z Wami swoją pasją i co tydzień kręcę tutoriale. Wiecie, że zawsze staram się doradzać najlepiej jak tylko potrafię, bo dla mnie to nie tylko praca, dla mnie to pasja. Kontakt z cudownymi ludźmi, którzy tworzą tak jak ja piękne rzeczy. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć coś osobistego. Oprócz sklepu z dekupażem prowadzę także drugi sklep, który jest bardzo bliski mojemu sercu. To jest sklep z perukami. To sklep dla pań takich jak ja, które czasami nie czują się dobrze ze swoimi włosami. Wiem, jak to jest, kiedy lusterko nie pokazuje tego, co chcemy zobaczyć, a codzienna walka z suszarką kończy się zawsze porażką. Bo to nie chodzi tylko o włosy, chodzi o pewność siebie i poczucie własnej atrakcyjności. Żeby spojrzeć do lustra i powiedzieć, świetnie wyglądam. Jeśli temat jest Ci bliski albo znasz kogoś, kto zmaga się właśnie z takim problemem, mamę, siostrę, przyjaciółkę, to powiedz im o mnie. Chętnie doradzę, pomogę dobrać coś, co doda pewności siebie i uśmiechu. Bez presji, ocen, z odrobiną humoru. Zapraszam na wigello kropka p l. Link zostawiam w opisie wideo. Na tutoriale Inspirello jak zwykle zapraszam w niedzielę. Natomiast wszystkich fanów deku na naszą grupę na Facebooku Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia!